Witam ponownie w Zagrajmy w Metroid Fusion. E, w końcu nagrywam. Właściwie cały czas nagrywałem, tylko szukałem odpowiedniego programu, który nadążał z tym, co się dzieje. Bo muzyka za szybko szła i widok nie nadążał. Właściwie wideo nie nadążało z tym, co się dzieje. I wy słyszeliście coś, co za chwilę się zdarzy. Jak widzicie, gra jest w dwa D grafice i musimy iść do laboratorium jakiegoś. Uuu, straszna muzyka. Jak ktoś zamierza w to grać, zwłaszcza młody gracz, no to może się przerazić. Ja tak miałem. Rozwaliliśmy kosmiczną żabę. Nie wiem, po co tutaj dali jakieś ciemności, skoro ja prawie wszystko widzę. Właściwie to mógłbym nawet bez tego okrągłego światła grać, a i tak bym wszystko widział. Kolejna straszna muzyka. No i widzimy organizm, który zrobił psikusa naszej bohaterce, który właśnie zamieszkuje na tej stacji. No i on właśnie absorbuje, właściwie może chyba my absorbujemy go, czyli łączymy się z nim. No i kolejny cel. To wam chciałem właśnie pokazać to przejście, którego nie da się przejść. <laughs> Jest ono zablokowane kodem level drugi, który musimy odblokować. Ale najpierw level pierwszy oczywiście. Kolejna żabka. Nie będę sejwował, szkoda czasu. Czas to pieniądz.
Ja tutaj będę sobie łaził tak, żeby odblokować, właściwie żebyście, nie żebyście, tylko żeby nie było szarego koloru na mapie, bo mnie to po prostu wkurza w takich grach tego typu. No i teraz idziemy po rakiety. Cel poboczny, a właściwie przesunięty na główny cel. I husiu windą. No i tutaj można wywnioskować, że niejaki Adam Malkowicz, to chyba jakiś Rosjan, widać po nazwisku, wysłał właśnie alarm, że coś się dzieje złego. Nie, no po co ja tu wchodzę? I mamy doładowanie rakiet. No i prądu brakło coś. Aż dziwne. O, winda nie działa. Musimy znaleźć tajne przejście. Tajne przejścia będą na mapie znaczone kolorem zielonym. Oczywiście ja sobie wejdę tutaj na szybko, bo nie lubię szarego koloru. I tutaj mamy glutka, glutka ściany. Jego ro- nie rozwalimy zwykłą bronią, tylko rakietą. Nie chcę mi się go atakować. Lecimy po prostu szybko. Zasobnik z rakietą. Kolejny na dokładkę.
Dobra, tu sobie zasejwuję. W razie czego. Bo teraz będzie bosik. A jeszcze nie mam dodatkowego życia, więc może mnie załatwić takie dziadostwo, o właśnie takie. Ono jest przerąbane, właśnie dlatego. Ktoś, kto gra pierwszy raz, może mieć problemy z tym. O, widzicie? No i znowu. No. I to już sobie nie wyjdziemy. Trzeba pokonać bossa. Gdyby mi źle szło, to jeszcze wezmę sekrecik, który właśnie tutaj jest. Weźcie, warto, mówię wam, później się to przyda, prędzej czy później. Nawet mi podziękujecie za to. Ale dostał serię. No i każdy bosik będzie się tak kończyć. Taką kulą. Ale są dwa rodzaje kuli. Jedna strzela, druga nas goni. A właściwie obydwie nas gonią, tylko jedna chce nas zgnieść, a druga zaszczelić. No i co dostaliśmy od wątróbki? Piłeczkę. No i tutaj sobie możemy doładować. Przynajmniej zobaczycie, jak to działa.
Kolejna muzyka! Straszna! I mamy się udać na sektor pierwszy. Idziemy na główną windę. Zaraz zobaczycie, co straszy małe dzieci. Czyli na przykład mnie, gdy byłem mały. Tutaj sobie jeszcze wejdziemy. Po rakietę, bo warto. O, jakiś sobowtór. Uuu, dobra. Mam nadzieję, że się wam te oczy nie będą śniły po nocy. <laughs> No. Ale te kroki tego zombie Samus Aran. Nie wiem, jak dokładnie się nazywa, będę na to mówił zombie. Naszego odpowiednika. Po prostu zombie, że nas goni. No i te kroki są tak powalające, jak oddech Dartha Vadera. Mówię wam, jak ktoś gra w to, to po prostu aż się poci ze stresu. Przynajmniej ja, jak byłem mały. Ale przydaje się taki stresik. No, tu nam informuje, że główna winda została zniszczona albo odniosła obrażenia. I naszym celem w sektorze pierwszym będzie oczyszczenie z pięciu chemicznych dziadostw takich, które właśnie oblazły wentylację. No i teraz zaczniemy sobie sektor pierwszy.